Niedawno napisała do mnie mama małego chłopca, który pożegnał się ze swoją papugą, jego najlepszym przyjacielem. Chłopiec często rozmawiał ze swoim zwierzakiem, a nawet śpiewał z nim. Pewnego dnia, kiedy mama gotowała obiad, chłopiec po prostu otworzył okno. Powiedział: Chciałem, żeby się przeleciał, ale wróci. Nie wrócił. Rodzice byli załamani. Z jednej strony źli, z drugiej serce im pękało, bo wiedzieli, że to była tylko dziecięca niewiedza, a nie zło. Kilka dni później papuga jakimś cudem wróciła. Wycieńczona, mokra, ledwo oddychała. Nie przeżyła tej nocy. Rodzina powiedziała mi, że to było, jakby wróciła tylko po to, żeby się pożegnać. Przynieśli piórka, które należały do ich przyjaciela, bym zrobiła z nich figurkę. A ja wtedy pomyślałam, że ten prezent to nie tylko pamiątka po ptaku. To symbol przebaczenia.